Cześć, witajcie. W tym poradniku pokażę Wam poradnik dotyczący dla graczy początkujących. Stworzę sobie nowy świat i pokażę Wam właśnie, jak tam wszystko się robi, crafting, no i właśnie takie różne rzeczy. Szybciej, szybciej, szybciej. O. Ja używam modów, ale na potrzeby tego filmiku nie będę używał. Dobrze, czyli zacznijmy od zbierania drewna. Zbierzmy go sobie trochę. Z drewna zrobimy crafting boxa i zrobimy też różne rzeczy, na przykład nie wiem, co jeszcze może być. O, patyki i na przykład jeszcze deski. Dobrze, czyli gdzieś tu możemy zacząć. Aha, używam moda Too Many Items, ale oczywiście nie chcę robić, bo będzie trochę jakoś dziwnie wyglądało jakby z modem poradnik. I właśnie tak robimy patyki. A tak robimy crafting table, ale to się mówi też crafting box, jak tam wolicie. I teraz zrobimy sobie narzędzia, czyli tak się robi kilofa, tak sierp, tak łopatę, tak siekierę, aha, i tak miecz. Dobrze. Czyli najpierw zrobimy sobie kilofa i łopatę. Nic więcej na razie nam nie będzie potrzebne. Aha, i jeszcze tak robimy skrzynię, wkładając w taki sposób drewno.
Dobrze, czyli idziemy pokopać sobie do jakiejś kopalni. Musimy znaleźć kopalnię i owce, żeby przeżyć pierwszą noc. O! O Jezu. Oj, zapomniałam, że muszę zmienić na Peacefula. Jak wy chcecie, to możecie sobie grać na hardzie, czy tam na normalu. Nie wiem, ja nie lubię grać na właśnie tych tam normalach, czy hardach, czy coś takiego. Po prostu nie lubię tych potworów, one bezpotrzebnie życie zabierają. Coś sam piasek widzę. O, są krowy, ale nie ma owiec niestety. Nie, musimy chyba sobie mieczyk zrobić. Chodź tu! O, dostaliśmy mięsko. Z krów dostaje się mięsko. I jeszcze skórę. Jak widzicie, tu jest inny odcień trawy, bo są teraz różne w nowym Minecrafcie i właśnie ten to jest trawa bagienna. Tu są właśnie bagna. O, i są też lily pad, czyli lilie wodne. Jeśli je położymy, to normalnie mogą sobie zrobić na wodzie, no, normalnie się można je położyć i można sobie stworzyć jakieś na przykład drogi wodne czy coś takiego. O, ale już mam małą moc kilofa. Będę musiał chyba sobie lepszy zrobić. A teraz sobie zrobimy zupkę. Pokażę wam, jak się robi. Trzeba mieć deski do zrobienia deski, do zrobienia miseczki. Trzeba mieć zwykłego grzybka. I właśnie co jeszcze? Zwykłego grzybka. O, jest jakaś mała jaskinia, to ja se zbiorę cobblestone'a 3 dokładnie, albo więcej. Zaraz mi się kilof straci, dlatego Oj, czekajcie. Zrobię fajny triczek, czyli o tak i przesuwamy. Oj nie, coś nie idzie. Czekajcie, muszę stąd jakoś wyjść. Dlatego nie będę zbytnio zużywał kilofa. Zrobię sobie nowego. Musimy... Aha, przecież tu jest crafting box. Zrobię sobie właśnie z cobblestone'a. A nie. Aha, mam patyki. Akurat nam starczy na dwa. Zrobimy sobie dwa kilofy. Łopata też nam się przyda. O, jest, są w końcu owce. Ach, ale mi się udało. Naprawdę super. Już mamy jedną. Aj, chodź tu. O, i już teraz pokażę wam, jak zrobić łóżko. Albo zrobimy sobie chatkę najpierw. Tu możemy ją zrobić. Oj nie, trzeba zrobić jednak na ziemi. Żeby była ziemia właśnie. Musimy się spieszyć, bo zaraz będzie noc. Sprawdzę, gdzie jest słońce. O, to znajdziemy szybko jakieś... No dobrze, zrobimy tam, tylko musimy znaleźć ziemię, nie piasek. O, na przykład tutaj. O, tu. Może być. Oj, nie wiem, czy tam spadnie piasek. Nie. Tu też nie. Niestety nie mam węgla i nie oświetlimy naszego domku. No ale nie... Cóż. Zdarzy się. I teraz stawiamy tu, tu. Zrobimy sobie jeszcze może piecyk. Ale to za chwilę. Najpierw zrobimy drzwi. Drzwi robimy tak, z 6 desek.
O nie, muszę chyba pozbierać jeszcze trochę. Źle ustawiłem drzwi. Ustawimy je tu. Aha, i jeszcze może zabudujemy to. Tu tak niefajnie trochę wygląda. O, tak. I teraz pójdziemy jeszcze po trochę drewna. Tak gdzieś 3 nam starczą. Dobrze. O, już akurat słońce zachodzi. Teraz robimy sobie piecyk. Piecyk. Łóżko układamy tak. Aha, jeszcze ten trzeba. Za mało mam. Musimy zrobić sobie wełny trochę. I teraz. O, i mamy łóżko. Łóżko sobie postawimy tu. Już jak widać nam się ściemnia, dlatego jeszcze nie ma nocy. Tu stawiamy piecyk. Może jeszcze zrobimy... Aha, zupkę miałam zrobić. Tu zrobimy zupkę. Tak się robi miseczkę. Mamy 4. Teraz tu dajemy ten grzybek, tu dajemy ten i tu dajemy właśnie bowl. Tu mushroom, tu mushroom i wychodzi nam mushroom stew. Aha, i jeszcze wsadzimy sobie coś do tego. Na razie mi to nie będzie potrzebne. A nie, to wykorzystam już do końca. Stawimy tak. O, i właściwie to by było na tyle w tym poradniku. Ja nacisnę magiczny przycisk i pożegnamy się. Cześć!